Słuchajcie, nie wiem, czy mnie będzie tutaj widać. Jeżeli nie, to tylko będziecie mnie słyszeć, tak? W tym odcinku zrobimy takie doświadczenie i sprawdzimy, jakie właściwości ma ciepłe powietrze i zimne powietrze, słuchajcie. Mogę Wam tylko zdradzić, że jeżeli na przykład chodzi o metale, tak, jedziecie na przykład pociągiem, to trakcje latem zwisają, bo latem jest ciepło, tak, i materiał, w tym przypadku, słuchajcie, żelazo się po prostu rozszerza, tak, jak jest ciepło, jak jest zimno, to się skurcza. I dlatego latem czasami macie takie obciążniki, nie wiem, czy tutaj będzie widać, słuchajcie. Powiedzmy, że tu jest, tu jest maszt, jeden maszt, drugi maszt i tu jest kółeczko i tu kółeczko. I tu jest trakcja, są takie obciążniki, zobaczcie, tu i dlatego są właśnie takie obciążniki, żeby w razie czego napiąć ten drut tutaj. No ale dobra, my się zajmujemy, słuchajcie, ciepłym i zimnym powietrzem dzisiaj i w tym celu jest takie doświadczenie, słuchajcie, tutaj mam zimną wodę, eh, stop, niebieskie, tu gdzie niebieskie mam zimną wodę, a tu mam ciepłą wodę. W białym jest ciepła woda, jakieś sześćdziesiąt stopni Celsjusza, tutaj jest zimna woda, osiem stopni. Dobra, teraz mam balonik i pustą butelkę po winie na przykład, tak? Szklana pusta butelka po winie, słuchajcie, nic tutaj nie ma i balonik. Balonik zakładam na ten, e, na to wino. <laughs> Zakładam balonik. Stop, kurde. Ty. Nie potrafię zakładać. Dobra, założyłem. I teraz słuchajcie, tę butelkę wkładamy do ciepłego, czyli tam jakieś sześćdziesiąt stopni wiaderka z wodą. Tu jest woda w środku ciepła, tak? No i, i czekamy, co się będzie działo. Co się będzie działo, zobaczcie. O kurde. Wstał. Zobaczcie. No dobra, zobaczymy. Damy mu tak z trzydzieści sekund. Zobaczymy, co się dalej wydarzy. Dobra, powolutku, słuchajcie, pęcznieje, ale nie będziemy tak długo czekać. Ja wam wytłumaczę, co tutaj się dzieje. Słuchajcie, cząsteczki powietrza pod wpływem ciepła, em, pod wpływem ciepła się rozciągają, tak? Rozciągają się cząsteczki ciepła. No i tutaj to macie na to dowód. I teraz słuchajcie, z gorącego dajemy do zimnego. Zobaczcie, co się dzieje. A nasz balonik co?
Nasz balonik, słuchajcie, opada. Bo cząsteczki powietrza wracają do swojej, do swojego pierwotnego, słuchajcie, stanu, czyli stanu, które po prostu jest tutaj w otoczeniu, w otoczeniu, tak? No i po wszystkim. Koniec. Słuchajcie, niektórzy potrafią dłużej wytrzymać. Naprawdę.